W niedzielny wieczór nasz region nawiedziły wielkie wyładowania atmosferyczne. Burze spowodowały, że wejherowscy strażacy aż 23 razy wyjeżdżali na interwencję.
Nasz powiat nawiedziła dość duża burza, jaka miała ostatnio miejsce. Odnotowaliśmy łącznie 26 zdarzeń w niedzielę, z czego 23 to były interwencje do usuwania skutków burzy. Większość interwencji była z wypompowaniem wody, która wdarła się do piwnic budynków mieszkalnych czy gospodarczych, jak również do usuwania powalonych drzew na jezdni.
W niedzielny wieczór na terenie naszego powiatu miał miejsce również pożar budynku mieszkalnego.
Odnotowaliśmy jeden pożar związany z burzą. Piorun uderzył w budynek mieszkalny. Pożar został szybko zlokalizowany i ugaszony, także nie zagrażał mieszkańcom.
Gdy podczas burzy znajdujemy się wewnątrz budynku, powinniśmy pamiętać o kilku podstawowych zasadach.
Jeśli jesteśmy w domu, postarajmy się o zabezpieczenie mienia. Z balkonów zdjąć kwiaty, luźne elementy, zabezpieczyć rynny, przedmioty na podwórku, które mogłyby zagrażać innym.
Gdy burza zastanie nas na otwartej przestrzeni, również powinniśmy przestrzegać fundamentalne zasady bezpieczeństwa.
Znajdując się na przestrzeniach otwartych, starajmy się znaleźć jakieś bezpieczne miejsce. Jeśli jest to niemożliwe, starajmy się przykucnąć w miejscu, najlepiej na jakimś elemencie nieprzewodzącym prąd. Nie kładziemy się na ziemi, nie szukamy miejsc pod drzewami, pod masztami. Pozostańmy w miejscu oddalonym od tych elementów. Jadąc samochodem, postarajmy się zjechać na parking, w miejsce bezpieczne, nie jechać w czasie burzy przez las, nie zatrzymywać się przy drzewach, reklamach, masztach.
Ponadto nie wolno rozmawiać przez telefon w trakcie burzy, nie stójmy przy oknach i unikajmy kontaktu z wodą.